Czy w świecie sztywnych protokołów i królewskiego dystansu jest miejsce na surową prawdę o strachu przed śmiercią i walce, której nie da się wygrać samym tytułem? Księżna Kate Middleton przerwała milczenie, publikując nagranie, które wstrząsnęło nie tylko Wielką Brytanią, ale i Polską, stając się symbolem nowej ery monarchii opartej na empatii. Ta sprawa elektryzuje opinię publiczną, ponieważ żona następcy tronu, dotąd postrzegana głównie jako ikona stylu, dziś staje przed kamerami jako kobieta otwarcie mówiąca o lęku przed nawrotem raka. Dlaczego jej słowa opublikowane w Światowy Dzień Walki z Rakiem wywołały tak gigantyczną falę wsparcia i jak osobista tragedia przyszłej królowej zmieniła sposób, w jaki postrzegamy walkę z nowotworem? Gdy niemal 2 lata temu Kate poinformowała o chorobie, świat zamarł, a narracja wokół rodziny królewskiej zmieniła się natychmiast. Księżna na wiele miesięcy zniknęła z życia publicznego, wybierając spokój domowego zacisza zamiast blasku fleszy. Jej powrót do obowiązków odbywał się stopniowo, a każde wystąpienie było sygnałem stabilizacji. Jednak to ostatnie nagranie pokazało nowy wymiar jej obecności. Kate zwróciła się bezpośrednio do osób dotkniętych diagnozą. Myślami jestem ze wszystkimi, którzy otrzymali diagnozę nowotworu, przechodzą leczenie lub starają się odnaleźć w okresie rekonwalescencji. Rak dotyka wielu, nie tylko pacjentów, ale także ich rodziny. Wyznała, że choć leczenie zakończyło się sukcesem, chwile strachu i wyczerpania pozostają częścią jej codzienności. Ten dzień przypomina o znaczeniu troski, zrozumienia i nadziei. Pamiętajcie, że nie jesteście sami, dodała wyraźnie wzruszona. W Polsce, gdzie temat nowotworów wciąż budzi lęk, postawa Kate rezonuje wyjątkowo silnie. Księżna nadała chorobie ludzki wymiar, zdejmując z niej ODM tabu. Jej autentyczność sprawia, że jest dziś bliższa ludziom niż kiedykolwiek wcześniej. Analiza jej wystąpienia pokazuje istotną zmianę. Status ikony stylu został zastąpiony rolą liderki w kwestiach zdrowia psychicznego i fizycznego. Dla mediów to sygnał, że czasy sztywnego dystansu odchodzą do przeszłości, a współczesna monarchia musi umieć dzielić się słabością, by przetrwać. Konsekwencją tego nagrania jest ogromny wzrost nadziei, którą Kate tchnęła w miliony osób. Jej historia uczy pokory i pokazuje, że czas na powrót do równowagi jest prawem każdego człowieka. Czy waszym zdaniem taka szczerość przyszłej królowej realnie pomaga innym pacjentom w walce z lękiem? Czy osoby publiczne powinny zachowywać tak trudne doświadczenia wyłącznie dla siebie?